Witam Was w pierwszym odcinku z gry Snake kropka i o. Postanowiliśmy, że będę ją nagrywać. No i zaczniemy. Kliknienia graj. Oczywiście trzeba zbierać tu kulki. O ty mały, o ty! E.
No i chcesz teraz tą skórkę, czy nie?
Odblokow. No, wybiorę se.
No i zamknij.
No i zamykamy. Tu jest taki wyjo. O, przyspieszamy.
Ale wtedy ci to wydala, odejmuje te kulki.
No. O też. Chciałem go... O! Kulka. Kulka.
Będę mógł zgasić światło.
What ty? Chcia...
A będę mógł zgasić światło, czy...
Chciałem mu zrobić szachmat.
A będę mógł zgasić światło, czy chcesz przydać?
No, będziesz mógł. Jest tam jakiś korona. Tam gra taki koroniak. Jeny, to jest koroniak. Ktoś go zabił. Bierzmy póki gorące. Te kulki. Oj, bym mógł tego... O, szachują. Szachować się chcą panowie. No to będą się szachować, spoko. To się z nimi poszachuje. U, kulki, kulki! Eee, chciałem go zaszachować. Nie będziemy się wskrzeszać, no bo po co?
To białe naciśnij clear.
Tak wiem. No i zagramy kolejną grę. Na spinach tam pisze X D. A, myślałem, że tam nikogo nie ma. Nie, na początkach zawsze tak źle idzie. Najważniejsze to się nie poddawać. O! Ale krętło. Weź jak nie, nie ktoś te krętło zabije. To mistrz, to król.
O, prawie go! O ty mały, o ty mały. No i szachuję. Szach. Wredny król. Ja wiedziałem, co mam zrobić. No i, no i witam pana królewskiej mości. Znowu ktoś chce nas szachować. Nawet, się, nawet spróbuj, spróbuj mnie szachować. No chodź tu, chodź tu. Chodź tu, królu. Chodź tu. Ty szczwany. Ech, ale mi wypiął. To było denerwujące. Najważniejsze to się nigdy nie poddawać. O, szachuje! Szachuje. Szachista. Pan się chce się szachować. No. I no, otoczył mnie, to mam... E, zgubiłem się w sytuacji z tymi, no. O ty! Ale mi tak rób... O matko! Co to jest za dziwna sytuacja? Dobra, widzowie, jestem otoczony. Teraz zacznę się drzeć. Zaraz zacznę się drzeć, no właśnie. Kulki, kulki. Eee, i, i tak jestem szachowany przez gościa w imieniu impostor. O, zaszachowałem kogoś. Nie, no chłop mnie szachuje, ale się nie boję. Bo w krytycznej... Gdzie on jest? Mam się panie zaszachować? Dobra, jestem w krytycznej sytuacji, naprawdę. No co zrobi pan?
Wybacz pan, ale chyba zaraz rozczaruję waszą wysokość. O, ktoś już został. A tu jest... No chodź tu, impostor. No, chodź. Eee, ta panda. E, dobra, wskrzeszę się. Łódź to jest kebab.
Pominąć już chyba można. Zobacz, tam masz krzyżyk, widzisz? W prawym górnym rogu tego bąka.
Hmm.
Bąk to. Naciśnij na ten krzyżyk.
Hmm. No siema. Nie no, zaraz to zakończę.
Jak na razie masz nowy rekord.
No więc jestem zadowolony. Jestem gotowy, żeby szachować pana króla. No tu jest pan. Ale to nie jest król. Eee, jaki cwaniak.
Ty byłeś już na piątym miejscu pod względem największej ilości kropeczek.
Super. Gąska. Mama mia, tylko nie to reklama. Eee. No znowu ja kontra królewska mość. Ja go będę szachować. Tylko że kropki tracę. Albo ee, raczej je rozmnażam. Ej, to jest takie rozmnażanie kropek. Mam zero, nie? A nie. A! O ty cwany. No ty bigosie!
Dobra, ale nie pokazuj chociaż palcami, żeby nie zasłaniać ekranu, okej?
No w sumie.
Możesz już pominąć.
Tam masz krzyżyk.
No, znowu jest jakiś master. Jest jakiś master jak w Stumble Guysie. O, wasza wysokość. Jestem za dobry w Snake i o. O, tam. Ho, ho! No to się pa... Eee, X D. Tu bar, akurat bardzo źle poszło. Mam krzyżyk. No to dobra. A chociaż poświęciłem się dla dobra ogółu. O. Dobra sytuacja. Ale nie mówiłem, że dobra sytuacja. O kurka, ile robaków. Ile węży w sumie, bo to są węże. Ale co ja zrobiłem, widzowie, widzieliście to? Co to było? O mój Boże, co to było? Player sto piętnaście jest tutaj mistrzem. O, jesteśmy blisko pasa śmiercionośnego. Mam dużo punktów. Chodź tu, a! I gdybym troszkę skręcił. Nie jestem to nubem.
Następna próba. <laughs> No nie, ej, ale jak on to? Jak ja zginąłem? Przecież mu po twarzy przejechałem. Z, jest tu królem. Tak zwany. No ale... Eee. Głupi gracz. Nie mam doświadczenia w tą grę. O kurka. Hmm. Ten odcinek powoli się będzie kończyć. Yahoo! No tak się to robi, no widzowie. Tak się zabija. O ty mały, o ty mały. O, kogoś mi się udało pokonać. A ktoś się nazywał Venom. Ale ten odcinek już się będzie kończyć. Bo mnie ta gra już powoli wkurza. No i to będzie chyba ostatnia próba. Jak go... A, chciałem go zjechać. On teraz... On teraz, mamma mia, zjedzie nas. O, a nie. Ohoho! Ale go wyjechałem. Ten gostek też był wkurzający, ale to będzie, widzowie, koniec tego odcinka. To cześć!